Adonai to our Jewish society. Their blood has been spilled as water and Alas not buried. Psalm 79. In sacred memory of the Jewish martyrs of Ozarów and surrounding communities who sanctified the holy name of the Almighty in life, in death, and in death, and who tragically perched in the flames of the Holocaust, made their hallowed leaves. Before all generations to come a beacon of light, strength and inspiration. Dedicated Tishway, october 2001, czyli że w 2001 roku w październiku ten napis sporządzono: Their blood has been spilled as water and earth not buried, czyli że krew ich przelana jak woda ee, nie ulegnie spaleniu. Chodzi o to generalnie, że postument ten poświęcony jest pamięci ofiar żydowskich w wożarowie właśnie Czyli ludzi, którzy zostali spaleni żywcem, zdaje się. Jeśli dobrze odczytałem. tak ten napis Perish in the Flames of the Holocaust Made their hallowed lives before all generations to come a beacon of light, strength and inspiration.